Witajcie, z tej strony Lisek, a to jest mój pierwszy audiolog. Otóż ten audiolog jest taki inny, ponieważ jest w tle gra, żebyście się tak za bardzo nie nudzili tym, co będę wam mówił i przekazywał. A do przekazania i omówienia jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Pierwsza taka rzecz, no to dlaczego tak długo mnie nie było i nie nagrywałem? Otóż taka wyszła tak jakby dziwna rzecz, sytuacja, ponieważ kiedy mi się popsuł mikrofon, no to nie miałem pieniędzy na nowy, no bo wiecie, czasy ciężkie, książki trzeba byłoby mieć i tak dalej, i tak dalej. I po prostu nie było pieniędzy. Otóż kiedy sobie już kupiłem ten mikrofon, to nie było internetu jak na złość. Dostawca sobie poszedł po prostu w kulki, tak w kulki. Po prostu internet nie działał, dzwoniłem po taki jakby serwis i jedyna odpowiedź to była: przyjedziemy jutro. No a nie przyjechali do dnia dzisiejszego, mimo że już nie mam z nimi umowy. Ale teraz ktoś powie, no zaraz, zaraz, ale przecież mogłeś zerwać umowę. No mogłem, mogłem, ale no koszty tego zerwania tej umowy, no to były bardzo, bardzo wysokie. No 2,5 chyba stówy za zerwanie umowy, plus trzeba było zapłacić, znaczy spłacić abonament do końca. No to więc to był bardzo spory wydatek, około chyba 500 mi wyszło. Około chyba 500 złotych. No chyba, no. Więc takiej kwoty to, no nie miałem, no nie będę was okłamywał, ale no nie miałem aż takiej kwoty wysokiej. Dopiero w grudniu sobie założyłem nowy internet, który mam do dnia dzisiejszego i na niego nie narzekam, ale nie chcę go zachwalić. I teraz no, chciałem was za to bardzo, bardzo serdecznie przeprosić. No po prostu no, ciężko mi jest na sercu, ale musiałem tak zrobić, no nie nagrywać i jest mi przykro, bo straciłem tyle miesięcy, a mogłem tyle już nagrać i po prostu no i smutno mi z tego i przepraszam was. No ale jest takie jakby pocieszenie, że od tego odcinka będę nagrywał znowu. I to już nie będzie taki zwykły, tak kiedyś był, że nagrywałem te mity i śmierć na 1002 sposobów, czy jakoś tak było. Otóż teraz nie będzie tak nudno, tylko teraz będzie tak bardziej praktycznie. Otóż co będę nagrywał, powiem. No to tak, Minecraft. Nie taki zwykły, że survival albo hardcore, tak jak kiedyś był. Nie, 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 nie. Będzie dużo, dużo ciekawiej. Otóż będzie też survival, ale na modach. Na modach, tak, na modach. Żeby było po prostu ciekawiej, bo zwykły Minecraft się już nudzi po prostu.
Więc będzie survival na modach. Do tego będą minigry, które są dosyć, jakby to tak nazwać, są popularne. Będą minigry. Minigry będą albo samemu, albo z kolegami, albo z rodziną. No zależy, kto będzie chciał nagrywać akurat. Więc są trzy opcje. Z rodziną, samemu lub z kolegami. Ale będzie takie coś się pojawiało. Dodatkowo będą jakieś takie budowanie, wiecie, budowanie dla, czekajcie, Team Set Day. Dla szpanu, dla rozluźnienia nadgarstka i dla odprężenia. Dodatkowo na moim kanale znajdziecie niedługo animacje minecraftowe, ale niestety nie w Blenderze i niestety też nie w Cinema 4D, tylko w Mine-Imatorze. Jest to bardzo, bardzo prosty program do nagrywania, do robienia animacji. Bardzo przyjemny jak dla mnie, bardzo go lubię. Prosty, przejrzysty, ale no niestety bardzo mu daleko na razie do Blendera, ponieważ nie ma tam ani cieni, ani słońca takiego porządnego. <clears throat> Więc jest na razie taki w fazie beta, takiej wersji testowej. No więc na razie no to nie będzie aż takich super pro, mega śnych po prostu animacji, tylko będą takie zwykłe na razie, takie jakby w robocie na razie, o, że do zrobienia jeszcze. Dodatkowo oprócz tych animacji znajdziecie na pewno u mnie inne gry prócz Minecrafta. Między innymi to będzie Assassin 2. Kocham tą grę. Ta gra jest tak bardzo fajna, że się tak wciągnąłem w nią, że po prostu w tą fabułę, te zagadki, te po prostu wyjaśnienie, skąd się wzięli ludzie i tak dalej, po prostu będę z tego nagrywał. Oprócz Assassina, no to na pewno będzie World of Tanks. To będzie kilka razy w tygodniu, może jeden, może dwa, może trzy. Zależy od tego, czy będzie mi się chciało to nagrać, czy nie. Bo się już powoli staje nudny ta gra. Ale odcinki będą i nawet ciekawe. Dodatkowo, jakie inne jeszcze gry? No to na pewno, jak ktoś może kojarzy Wietkong. Taka stara gra o wojnie w Wietnamie, ale będę nagrywał dwójkę, ponieważ jedynka jest za trudna, żeby ją przejść, bo to, wiecie, skradanie jest ogólnie w lesie, zabierznie tego i już jest koniec misji, albo jest za głośno i jest koniec misji. Więc na razie to nie jest na moje takie jakby nerwy stargane.
Dodatkowo oprócz tego Wietkonga będę kręcił Call of Duty jedynkę, te pierwsze, no jedynkę, potem dwójka i trójka. Te pierwsze części, co są o drugiej wojnie światowej. Na pewno to będę nagrywał. Co tam jeszcze? No oprócz tego, no to chyba już nic. Może Brick Force. Taka fajna też fajna gra, przyjemna, lekka. Dodatkowo, co tam jeszcze będzie? Oprócz tych gier takich. Minecraft już był zapowiedziany, no to ten Minecraft to będzie taki survival na modach, no wiecie, że paczka modów i sobie pykamy po świecie. Bo zwykle no to się już wiecie, no się nudzi już, jak to powiedziałem wcześniej, a na modach jakieś będzie urozmaicenie. Oprócz tych gier, no to chyba to będzie na razie wszystko. Muszę jeszcze znaleźć inne gry albo kupić. Wtedy się zobaczy, co będzie. Dodatkowo będą audiologii, będą takie Q&A, czyli odpowiedzi i pytania. Będą też jakieś takie poradniki, na przykład jak stworzyć animację w Mine-Imatorze. Będzie taki bardzo szczegółowy ten poradnik, bardzo, bardzo szczegółowy. Krok po kroku, począwszy od zrobienia swoich tekstur, zrobienia swoich tak jakby rzeczy, przedmiotów potrzebnych do animowania, a kończywszy na bardzo profesjonalnym ruchu postaci i tak dalej. Będę pokazywał na przykładzie mojej animacji, więc będę robił swoją taką jakby animację i będę wam pokazywał, jak zrobić taką właśnie prostą, ale bardzo fajną animację. Co jeszcze miałem wam przekazać? Otóż to chyba no na tyle, no na ten dzisiejszy taki pierwszy odcinek, taki audiolog z grą w tle, żebyście się nie nudzili, no bo wiecie, no słuchać, no to nudno trochę słuchać mnie przez, nie wiem, przez 10 minut. Nie wiem, ile nagrywam, zaraz zerknę. Nagrywam 8 minut. Więc co tam jeszcze? Aha, miałem pozdrowić kilku ludzi, więc teraz będę pozdrawiał, więc pozdrawiam mojego, tak jakby, mojego przyjaciela Liska. Do tego pozdrawiam Adriana, pozdrawiam Wiktorię jedną, Wiktorię drugą. Pozdrawiam mojego kolegę z klasy, z którym chodziłem w gimnazjum, znaczy chodziłem z nim do klasy w gimnazjum, żeby nie było dwuznaczności. Mikro Bartka, Mikro albo Bartka, no zależy jak to przyjmie, Mikro albo Bartka.
Mikro to jest jego pseudonim. On też będzie nagrywał, wpadł na pomysł. No, więc go tam jeszcze pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Pozdrawiam tych, co mnie teraz akurat oglądają, którzy będą mnie oglądać i tak dalej, i tak dalej. Więc na razie to chyba będzie wszystko. Tutaj akurat, jak widzicie, robię takie zasieki tutaj, a tu będzie, jak się nazywa, okopy. To będzie akurat do mojej serii animacji o II wojnie światowej, czy taka bardziej na wesoło. Tu powinno być stanowisko CKM-u, czy tam jak to tam woli. Tu będzie karabin maszynowy, tu będą ludzie, trochę to się głębiej zrobi i będzie jak ulał, więc następny odcinek będzie w tym tygodniu, a szczegółowo no to wam nie powiem, zależy od tego, czy będę się uczył matematyki, czy też nie, ale będę się uczył i tak, i tak, ale nie wiem, ile czasu na to poświęcę. Więc następny odcinek będzie albo, dzisiaj jest wtorek, no to albo w czwartek, albo w sobotę. No i no mam nadzieję, że wam się to podobało. Zapraszam wszystkich do oglądania następnych odcinków, żebyście komentowali, pisali, co sądzicie, co tam chcecie, żebym nagrywał, jakieś pomysły chcecie, żebym na przykład jakąś grę tam nagrał, czy jakieś inne pomysły, no nie wiem, no jakie tam się wam się zalęgną w głowie, no to piszcie do mnie na prywatnej wiadomości, na 100% wam odpowiem. Więc pozdrawiam was, oglądajcie mnie, jeżeli wam się podobało, no to dajcie jakiś tam komentarz, piszcie na prywatne wiadomości, bo odpisuję. Więc będę się z wami już żegnał. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! <laughs>